Coraz więcej inwestorów szuka sposobów na zwiększenie dochodów z inwestycji, zwłaszcza w czasach, gdy stopy procentowe spadają, a rynki akcji potrafią być nieprzewidywalne. Dodatkowo zachęcam też do wczorajszego odcinka o E T F-ie na polskie spółki dywidendowe i w dzisiejszym odcinku właśnie opowiem o alternatywie dla niego. Jednym z ciekawszych rozwiązań są fundusze E T F typu covered call, które od niedawna można znaleźć na przykład w ofercie Freedom dwadzieścia cztery. Na czym to w ogóle polega? W skrócie, fundusz inwestuje w szeroki portfel akcji, jak klasyczne E T F-y. Tutaj się nic nie zmienia. Mogą to być spółki z indeksów na przykład Nasdaq sto, S and P pięćset czy jakichś innych europejskich, jakichkolwiek, dosłownie. I wszystkie inne znane fundusze E T F, które po prostu znasz. Ale to, co je wyróżnia, to regularnie sprzedaje on na te akcje opcje typu call. Jeśli nie wiesz, co to jest, zachęcam Cię do obejrzenia tego odcinka. Kupujący takie opcje zyskuje prawo do zakupu akcji po określonej z góry ustalonej cenie. W zamian natomiast fundusz otrzymuje tak zwaną premię opcyjną, która jest następnie przekazywana inwestorom. Dzięki temu E T F może wypłacać średnio nawet na przykład siedem do dziewięciu czy nawet dziesięć procent rocznie i zdecydowanie więcej niż typowe fundusze dywidendowe czy obligacyjne albo ten wspomniany wczoraj E T F na polskie spółki dywidendowe. I co ważne, wypłaty odbywają się regularnie, często, a nawet z reguły co miesiąc lub klasycznie co kwartał. No i dodatkowo inwestor korzysta ze strategii opcyjnej bez konieczności samodzielnego handlu i to mocno odróżnia E T F-y typu covered call od takich zwykłych funduszy E T F. Strategia ta jest więc oparta wprost o sprzedaż opcji. Jak to dokładnie działa? Jeśli cena akcji nie przekroczy ustalonej ceny wykonania, fundusz zatrzymuje zarówno akcję, jak i premię opcyjną. Jeśli jednak kurs wzrośnie powyżej tej ceny, fundusz sprzedaje akcje, rezygnując z dalszych zysków, ale wciąż wypłacając zebrane premie w postaci dywidendy. Najlepiej sprawdza się to, e, na rynkach stabilnych lub lekko rosnących. Wtedy inwestor zyskuje na przykład, e, na wartości jednostek funduszu, jak i na premiach, które otrzymuje w zamian za sprzedaż tych opcji. W przypadku gwałtownych wzrostów potencjał zysku jest ograniczony. To jest niestety minus, ale przepływy pieniężne pozostają regularne, czyli dalej otrzymuje on dywidendy. Jeśli natomiast rynek spada, mamy wtedy do czynienia z sytuacją, w której inwestor klasycznie traci, bo zasadniczo wartość jednostek E T F-u spada, natomiast dalej premie są wypłacane w postaci dywidendy do inwestorów, więc tracisz na wartości E T F-u, ale dywidendy dalej otrzymujesz z racji tego, że te premie po prostu wpłynęły. Ogólnie to zachęcam do obejrzenia tego odcinka, który jest tutaj. Dokładnie tam tłumaczę krok po kroku kwestię opcji, co pozwala zrozumieć dogłębnie całą tą strategię funduszy typu covered call. Jeśli miałbym w skrócie Ci, y, opowiedzieć, to opcje porównuję do ubezpieczycieli i tak naprawdę do ubezpieczonych. Te dwie strony, czyli ubezpieczeni, Płacą za to, by być bezpiecznym i coś sobie zagwarantować właśnie za tą opłatę. Natomiast odwrotnie jest tak, że ubezpieczyciele te składki zbierają i gwarantują coś w zamian i ten w zamian jest właśnie ubezpieczenie. W opcjach składkami są właśnie te premie, czyli gwarancja ubezpieczyciela to sprzedaż w tym przypadku lub odkup w przypadku opcji put konkretnych akcji. W przypadku ubezpieczonego natomiast odwrotnie, bo płaci on za to, by w razie chęci móc po prostu kupić bądź też sprzedać konkretne akcje w konkretnej cenie. Ale bez pełnego obrazu zachęcam Cię jeszcze raz gorąco do obejrzenia wspomnianego wcześniej odcinka. No i warto przytoczyć trochę statystyk, bo trend na świecie wyraźnie pokazuje, że w ciągu ostatnich dwóch lat aktywa E T F-ów typu właśnie covered call wzrosły z czterdziestu czterech i pół miliarda dolarów na początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku do ponad, uwaga, siedemdziesięciu pięciu miliardów w połowie dwa tysiące dwudziestego piątego, co świadczy o tak naprawdę ogromnym zainteresowaniu tymi funduszami przez inwestorów. W Stanach Zjednoczonych istnieje już około pięćdziesięciu, a nawet chyba już ponad pięćdziesiąt takich funduszy. No i podczas gdy w Europie niestety jest ich zaledwie kilka, które są funduszami E T F ucits, więc takimi, których po prostu są dostępne dla europejskiego inwestora. Więc w tym zakresie Europa ma po prostu dużo do nadrobienia. Problemem natomiast pozostaje jednak dostępność, bo wielu brokerów w ogóle ich nie oferuje, a inni ukrywają je w jakichś takich mniej popularnych kategoriach, w ogóle, e, są one niewidoczne. A to skutkuje wolniejszym rozwojem tego segmentu E T F-ów. No i cierpią na tym po prostu inwestorzy, bo jak dobrze wiemy, europejski inwestor amerykańskich E T F-ów kupować niestety nie może, a przynajmniej nie jest to takie proste, jak mogłoby się wydawać. Tutaj z pomocą przychodzi broker Freedom dwadzieścia cztery, który zapewnia łatwy i bezpośredni dostęp do europejskich E T F-ów typu właśnie covered call między innymi w strukturze ucits, a więc takich skierowanych do inwestorów europejskich właśnie. Oferują nie tylko dostęp do najważniejszych funduszy w tej kategorii, no ale też indywidualne wsparcie w całym procesie inwestycyjnym oraz regularne wprowadzanie nowych produktów, aby inwestorzy mogli korzystać z najlepszych instrumentów dostępnych na rynku. I to jest bardzo dobra informacja dla osób, które na przykład znają konkretny E T F, a w ofercie brokera go nie znajdą. Wystarczy skontaktować się z działem obsługi, a ta sprawnie ma możliwość dodania takiego E T F-u do oferty. Warto wiedzieć też, że Freedom dwadzieścia cztery jest sprawdzonym i regulowanym brokerem i dodatkowo spółka Freedom Holding, do której należy Freedom dwadzieścia cztery, jest notowana na amerykańskim Nasdaqu i oferuje swoim klientom dostęp do ponad trzech tysięcy sześciuset E T F-ów i czterdziestu tysięcy akcji z całego świata. Więc w tym przypadku spokojnie można znaleźć coś dla siebie, nie ograniczając się tylko do polskiej czy europejskiej giełdy. A na sam początek można dodatkowo uzyskać do dwudziestu darmowych akcji, a informacje, jak dokładnie skorzystać z tej promocji, zostawiam w opisie wraz z linkiem do rejestracji. Zanim opowiem o mojej opinii na temat tych E T F-ów, Przyjrzyjmy się, które fundusze E T F tego typu mogą obecnie być warte szczególnej uwagi. I dzisiaj trzy takie propozycje. Pierwsza, J P Morgan Nasdaq Equity Premium Income Active U C I T S E T F. Skoncentrowany jest on na spółkach technologicznych z U S A. Jego I S I N i tickery widzicie teraz na ekranie. T E R tego E T F-u, czyli taka opłata roczna za zarządzanie, jest niski, bo wynosi trzydzieści pięć setnych procenta. Aktywa, które zgromadził ten E T F, to czterdzieści dwa miliony złotych w przypadku akumulującego E T F-u i nieco ponad siedem i ćwierć miliona złotych w wersji dystrybuującej. Widać, że zdecydowanie wersja akumulująca cieszy się większą popularnością, ale wersja wypłacająca dywidendy na konto inwestora wypłaca ponad siedem procent do tej pory. Ale warto też nadmienić, że jak już wspomniałem, europejskie E T F-y covered call są jeszcze mało popularne, a ten E T F istnieje zaledwie od końca października ubiegłego roku, więc nawet nie istnieje jednego pełnego roku, stąd też można powiedzieć, że tak niska stopa dywidendy. Dlatego mimo że wypłaca dywidendę co miesiąc, to jeszcze nie miał tego pełnego roku istnienia i pełnego okresu wypłacania dywidend. A to skłania do wniosku, że tak naprawdę wypłaci on solidną ponad dziesięcioprocentową dywidendę w skali roku. Alokacja tego E T F-u jest widoczna teraz na ekranie i widać, że top dziesięć spółek zajmuje ponad pięćdziesiąt pięć procent tego E T F-u. Drugi natomiast to J P Morgan Global Equity Premium Income Active U C I T S E T F. Oferuje on szeroką dywersyfikację geograficzną i sektorową z rentownością ponad siedem procent i również miesięcznymi wypłatami. Opłata roczna za zarządzanie to ponownie trzydzieści pięć setnych, ale trzeba zauważyć, że w tym przypadku wersja akumulująca zebrała do tej pory aktywa o wartości ponad trzysta siedemdziesiąt jeden milionów złotych. Istnieje on od końca listopada dwudziestego trzeciego roku. Wersja wypłacająca dywidendy różni się znacznie wielkością aktywów, bo obecnie zebrała ona zaledwie nieco ponad cztery miliony złotych. Wspomniana szeroka dywersyfikacja widoczna jest, jak spojrzymy sobie chociażby na dziesięć największych pozycji w tym E T F-ie, które zajmują tutaj zaledwie czternaście procent. Ale znowu są to spółki głównie ze Stanów Zjednoczonych, a cały E T F opiera się w głównej mierze właśnie na U S A i tutaj sześćdziesiąt sześć procent udziału mamy tego rynku. Dalej mamy niespełna dwadzieścia procent spółek rozwiniętych z Europy, a także dziesięć procent z Japonii. Reszta to już mały udział, no i można powiedzieć, że taki dosyć pomijalny. Trzeci i zarazem ostatni na dziś E T F to E T F od firmy Global X Nasdaq sto Covered Call E T F. I w odróżnieniu od dwóch wcześniejszych jest to fundusz pasywny, który koncentruje się ponownie na amerykańskim sektorze technologicznym i oferuje około dwanaście procent rocznej dywidendy. Ma najdłuższą historię, bo istnieje od końca listopada dwudziestego drugiego roku, ale wyższą opłatę za zarządzanie, bo aż czterdzieści pięć setnych procenta. Wersja akumulująca zebrała do tej pory aktywa w wysokości ponad stu pięćdziesięciu trzech milionów złotych, a wersja dystrybuująca niespełna dwa miliony. Alokacje widzicie teraz na ekranie i dziesięć największych spółek to mniej więcej trzydzieści siedem procent tego E T F-u. We wszystkich tych przypadkach warto wiedzieć, że te E T F-y wypłacają ponadprzeciętną dywidendę właśnie ze względu na realizację wewnątrz strategii opcyjnej typu covered call. Może to być bardziej korzystne podatkowo dla nas, e, niż samemu realizować właśnie taką strategię, jednak dywidendy, które są wypłacane, zależą od wyników na handlu opcjami właśnie i dlatego są różne w różnych miesiącach, ale z reguły tą dywidendą dzielą się one co miesiąc i regularnie. Strategia covered call może być atrakcyjnym sposobem na uzyskanie regularnych, wysokich wypłat przy jednoczesnej częściowej ochronie przed spadkami, ale trzeba pamiętać, że najgorzej ta strategia będzie sobie radziła w momencie, kiedy rynek dynamicznie rośnie. To przez ograniczony właśnie zobowiązaniem sprzedaży przez opcję call potencjał wzrostu. Skorzystamy na premii opcyjnej, owszem, ale nie skorzystamy na potencjalnym dynamicznym wzroście. Ogólnie ja nie jestem zwolennikiem samej strategii covered call z powodu, o których między innymi wspomniałem wcześniej, ale napływy do tych E T F-ów są imponujące i nie ma się co dziwić, bo jednak płacą tę wysoką dywidendę i dzięki temu cieszą się ogromną popularnością. A jak wiemy, Polacy dywidendy lubią. A kiedy sprawują się te E T F-y dobrze? Chociażby przy trendzie bocznym lub powolnych wzrostach, ewentualnie przy spadkach. No i w momencie, kiedy chcemy zaakceptować ryzyko ograniczonego wzrostu i cieszyć się dywidendami, bo te będą nam bardziej po prostu potrzebne. Chętnie poznam Wasze zdanie ekspertów w komentarzach. Pamiętajcie, że w dalszym ciągu we Freedom dwadzieścia cztery można skorzystać z promocji z darmowymi akcjami, a ja zachęcam Cię jeszcze raz do obejrzenia tego filmu, w którym tłumaczę dogłębnie od podstaw temat opcji. Po nim zrozumiesz, co dokładnie znaczy, że te E T F-y sprzedają opcje call. Cześć!